I później Stanisław Barna.
Najpierw może dwa takie szczegółowe odpowiedzi, bo pan zadał pytanie, jaka reprezentacja rolników w Sejmie.
Mhm.
Jest naprawdę dość dużo. Przede wszystkim u mnie w Prawie i Sprawiedliwości i w P S L-u. No, wiem, że w S L D jest jeden czy dwóch rolników, ale to są właściwie latyfundyści, także no, o tym nie mówię. Natomiast jakby również w Platformie jest dwóch, którzy posiadają, ale bardzo duże gospodarstwa, także generalnie rolnicy, jakby w tym rozumieniu, jak tutaj rozmawiamy, to są w tych dwóch partiach i są to bardzo merytoryczni ludzie. Natomiast no, jednak widać, że rolnicy z P S L-u, którzy są w koalicji, no jakby nie, nie spełniają oczekiwań, o czym tutaj widać, ale na ten temat, to, ale to jest temat może na inną konferencję na temat skuteczności tworzenia prawa.
Albo na spotkanie, przepraszam panie pośle, partie polityczne a rolnictwo.
O, to bardzo ciekawe.
W ramach tej dyskusji możemy zapowiedzieć takie spotkanie.
Bardzo. Ja zobowiązuję się, że, że ja zobowiązuję się, że z mojej partii na pewno by przyjechali tutaj bardzo merytoryczni ludzie.
Bardzo, bardzo dziękuję, bo myślę, że to jest już wstępna deklaracja i potrzeba.
No, także to jest, to jest, to jest ten. Słucham? Nie przyszliby? Ja panu, ale ja państwu gwarantuję, że z Prawa i Sprawiedliwości na pewno to byliby ludzie z doświadczeniem już na najwyższych urzędach państwowych. Proszę państwa, natomiast tutaj chciałbym powiedzieć coś, że była taka propozycja pani Ewy, pani radnej Ewy, żeby te kwestie tu podnoszone skierować do strategii Urzędu, strategii dla naszego województwa, do Urzędu Marszałkowskiego. No proszę państwa, dla mnie, no absolutnie mi to nie, nie, nie zgadzam się z czymś takim. Deba, ta debata, która tu jest, która właśnie trwa, jest to od wielu lat pierwszy raz coś takiego w naszym mieście, gdzie uniwersytet, a więc nie tylko środowisko kształcenia, ale właśnie wypracowywania, wypracowania i ważnych idei prowadzi debatę na temat, do, na temat dotyczący większości mieszkańców naszego województwa. I z Urzędu Marszałkowskiego nie ma ani jednej osoby, no to uważam to za e, symptomatyczne, jak Urząd Marszałkowski traktuje właśnie tą sprawę. To moje było wystąpienie polityczne, ale podpisuję się i to, i to nieraz jeszcze powtórzę na pewno. Nie, nie, nie dzisiaj, ale gdzie indziej, że w trakcie tak ważnej debaty nie było nikogo, choćby z Departamentu Rolnictwa yy, Urzędu Marszałkowskiego.
Natomiast, proszę Państwa, no
Przepraszam, że wejdę w słowo, panie pośle. Dlatego, drodzy państwo, między innymi te kamery na sali. Bo czasem za biurkiem można więcej zobaczyć i w spokoju.
tak, bardzo, bardzo się, bardzo się, bardzo się z tego cieszę, że to jest uwiecznione i że będzie, że będzie można, za co w ogóle jestem, jestem w ogóle na początku powinienem powiedzieć, że dziękuję, że tutaj jestem zaproszony i że mogę wziąć udział w czymś no, niezwykłym, naprawdę, gdzie zorganizował uniwersytet. Myślę, że główna zasługa to pana Sebastiana, który
Rektorów, przepraszam, bo jakby się nie zgodzili, to moglibyśmy
czy, no i rektoru, ależ oczywiście, że przyjęliście kwestię, przyjęliście duże przedsięwzięcie, które jakby nie ma w, punk- w punktacji tych dokonań naukowych uniwersytetu, to na pewno nie będzie wiele, wiele znaczyło, natomiast dla środowiska już widać, że to bardzo dużo znaczy.
na kawę pójść.
Natomiast ponownie jakby padło tutaj apel, żeby sprecyzować funkcjonowanie Agencji Nieruchomości Rolnych. Pan, pan Jóźwiak bardzo ładnie o tym mówił. No ale proszę Państwa, no, kolejne doprecyzowania znowu nie wierzę, że wiele dają. Agencja została powołana do wypełniania zadania społecznego o wielkiej randze społecznej. Agencja, która kiedyś się nazywała inaczej, teraz nazywa się tak, ale, ale cały czas funkcjonuje na zasadzie tej, na, na bazie tej samej ustawy i z tym, z tym samym celem kształtowania ustroju rolnego. I to nie może być tak, że jeżeli stwierdzimy jakąś patologię, czy nawet jedną nieprawidłowość przy przetargu, to musimy to uszczegółowić w, w przepisach. Tam są urzędnicy, którzy do każdej sprawy powinni podchodzić indywidualnie i podchodzić nie tylko stricto, tak stricte, ściśle według tego, co jest zapisane w ustawie, w rozporządzeniach czy w regulaminach wewnętrznych, ale powinni również rozpatrywać każdy, każdy przypadek, każdy przetarg, każdy przetarg indywidualnie podchodzić do... I to można zrobić. To oczywiście wymaga dużo więcej pracy, ale po to właśnie jest ta agencja. Nie po to, żeby tylko rozdysponować, bo do tego wystarczyłoby zlecić to prywatnej firmie, która podejrzewam, że taniej i szybciej by to zrobiła. Oczywiście byłoby pewnie jeszcze gorzej, jak jest, chociaż trudno to sobie wyobrazić. I dlatego jest tutaj istotne, ażeby żeby agencja stosowała to, te zasady, a przede wszystkim ustawy o kształtowaniu ustroju rolnego. Tu właśnie jesteśmy nadal przy tym drugim punkcie, tak? Gospodarowanie gruntami. No proszę Państwa, nieprzypadkowo ta agencja jest, nieprzypadkowo zapisane to jest w najważniejszych dokumentach Unii oraz yy, naszych krajowych o, o o rodzinnych gospodarstwach rolnych, ponieważ właśnie ten ustrój rolny w podstawowej mierze zależy właśnie od ukształtowania wielkości gospodarstw rolnych i od stosunku państwa do tego, jakie państwo chce mieć gospodarstwa rolne. Czy to mają być rodzinne, czy to ma być rozdrobnione, czy to mają być wielkie spółki. I tutaj y, państwo, to państwo, tworząc ustawę, zdecydowało, zresztą tak jak jest w Konstytucji, że to mają być rodzinne gospodarstwa rolne. I proszę państwa, to również wynika z tego, o czym była dyskusja, że co chcemy dzięki temu uzyskać. Ano, był taki okres, że przez dwa lata, kiedy zarówno minister rolnictwa, jak i minister środowiska ściśle współpracowali w takim oto kierunku, ażeby Polska, a właściwie producenci żywności rolnej, w głównej mierze to zależy, zależy oczywiście od właśnie rolników i hodowców zwierząt, ażeby Polska była oazą tworzenia tak zwanej zdrowej żywności, a więc Polska wolna od G M O, po, polska żywność produkowana w warunkach niemasowej y, produkcji wielotysięcznych farm, tylko mniejszych, które pozwalają na bardziej ekologiczną produkcję żywności. I nie można tutaj brać pod uwagę stricte wyniku ekonomicznego, bo zapewne wydajność pracownika hektara na przykład produkcji żywności będzie wiel-, większa w dużych firmach. Tylko oczywiście nikt wtedy nie ch-, w takiej sytuacji nikt nie chce brać pod uwagę kosztów, wielkich kosztów środowiskowych, również bezrobocia, degradacji wsi socjalnej i społecznej, które też można przeliczyć na, na złotówki, przeliczyć na efekt ekonomiczny i wtedy, i wtedy te wyniki nie wiadomo jakby wyszły, bo wyszłyby w moim przekonaniu, mogłoby to wyjść zdecydowanie bardziej, nie w moim, nie, nie mogłoby, a na pewno wyszłoby to zdecydowanie lepiej na korzyść gospodarstw rolni-, rolnych. I dlatego, i dlatego takie debaty jak tu są ważne, ażeby podkreślać, że to nie jest tylko, jak przedstawiają niektóre media, to nie jest tylko dążność rolników czy chłopów do tego, żeby posiadać jak największe gospodarstwa i rozjeżdżać się Mercedesami y, ciągnikowymi, no, oczywiście nie samochodami osobowymi, tylko y, ciągnikami z najwyższej półki technicznej, ale chodzi o to, że ci rolnicy są, te gospodarstwa są gwarantem produkcji bezpieczeństwa żywnościowego Polski, a także prestiżu prestiżu na rynkach światowych, bo ta żywność będzie coraz bardziej poszukiwana i będzie coraz bardziej i będzie to coraz droższa, na czym Polska również może na tym zyskiwać. Dlatego no, uważam, że to jest ważne też, ażeby przebiło się do świadomości nie tylko rolników, bo my tu rozmawiamy o czymś, co dla nas wszystkich jest oczywiste, ale żeby ważne też jest, żeby przebiło się to do świadomości wszystkich ludzi w Polsce, że rolnictwo to nie jest tylko produkcja żywności, to jest zabezpieczenie bezpieczeństwa żywnościowego i zdrowotnego dla wszystkich mieszkańców całej Polski.